Always on a high, you were always on my mind, dear Wichita. The tales we were told swore to never grow old here in Wichita. We were down by the river all through the night, watching the stars and the city lights. Right from the start, said we never grow apart, dear Wichita. You wanted me to know, never ever let you go, dear Wichita.
Muszę powiedzieć, że mam całkiem niezłe otoczenie na pierwszy vlog. I mam wrażenie, że temat też będzie całkiem fajny, bo ten vlog ma być taką opowieścią o uczeniu się bycia ze sobą, uczeniu się bycia w swoim towarzystwie bez nikogo innego, bez rozpraszaczy, bez wiecznego wypełniacza myśli. And here I am, dlatego jestem na tym glampingu. Glamping nazywa się Offline. I pomyślałam sobie, że potrzebuję takiego czasu sama ze sobą, który rzeczywiście pomógłby mi w takim ułożeniu myśli, w takim wyciszeniu się. Jak to wyjdzie, nie wiem. Jestem ciekawa, ale powiem Wam, że ostatnio mam bardzo dużą potrzebę tego, żeby być sama. Jestem w takim momencie w życiu, który jest dosyć znaczący, który jest momentem dużych przemian, zarówno w życiu zewnętrznym, jak i we mnie, i czuję, że te wszystkie rzeczy muszą się we mnie osadzić, ugruntować. I żeby to zrobić, one muszą mieć przestrzeń na to. Kiedy ja cały czas wydatkuję energię z innymi ludźmi, ciągle będąc w różnych miejscach, załatwiając coś, nie mam tak naprawdę szansy osadzić w sobie tego wszystkiego, zmierzyć się z tym, poukładać i znaleźć miejsca w swoim wnętrzu na te zmiany. Stąd też stwierdziłam YOLO. Pojadę pod namiot sama i posiedzę sama ze sobą i zobaczę, co z tego wyjdzie. I żebym w ogóle zobaczyła, w jaki sposób spędzam czas sama ze sobą i czy potrafię to robić. Także zobaczymy.
Dzień dobry, jest 1 sierpnia, godzina około 9, myślę. Umyłam się, ubrałam i poszłam od razu do lasu na spacer, po to, żeby walczyć z dwiema rzeczami, które są moimi największymi problemami, kiedy jestem w mieście, kiedy funkcjonuję tak jak na co dzień. Czyli po pierwsze z tym, że nie mam zupełnie motywacji, żeby wstać i często zajmuje mi to dużo czasu i jestem potem zmulona. A po drugie z używaniem telefonu zaraz po wstaniu. Ja co prawda sprawdzam tylko najważniejsze powiadomienia, ale to nie jest coś, co chciałabym robić, więc stwierdziłam, że to jest dobry sposób, żeby chociażby kilka dni spędzić w taki sposób, jakbym chciała żyć, czyli bardziej w zgodzie z rytmem dobowym. Dlatego też wyszłam na spacer, żeby się jak najszybciej naświetlić, żeby moje oko mogło złapać naturalne światło słoneczne. I wiadomo, że no pewnie przez kilka dni jakoś bardzo się nie wyreguluje, ale zawsze moim zdaniem warto robić takie rzeczy, nawet jeśli na małą skalę. To jest look pod tytułem drzemka w środku dnia, bo pada. To lato nie jest może jakoś bardzo letnie, ale powiem Wam, że nie przeszkadza mi to za bardzo i nie przeszkadza mi to też w kontekście tego mojego wyjazdu, że pada deszcz. Z jednej strony pewnie byłoby miło poleżeć sobie na hamaku albo na trawie, cieszyć się słońcem, ale z drugiej strony po co skupiać się na czymś, czego nie ma, skoro można po prostu enjoyować to, co jest i skoro pada, to dopasowuje się do aury, która jest za, <laughs> chciałam powiedzieć za oknem, ale ona jest dookoła, bo nawet nie jestem w budynku, więc po prostu czytam, piję herbatę, drzemię, odpoczywam i tyle. Jeśli wyjdzie słońce, to wspaniale, ale jeśli nie wyjdzie, to deszcz też jest wartością. I pogoda naprawdę nie musi być idealna, żeby dobrze spędzać czas i ja doceniam to, co jest. Chciałabym, żeby ten Wyjazd był taki jak najmniej technologiczny, ale moja praca ma swoje plusy i minusy. Plus to, w jaki sposób ja zarządzam moją pracą, a raczej jak ją nie zarządzam. I niestety, ale jest wtorek, a ja nie miałam zmontowanego podcastu, który powinien się pojawić w środę, więc niestety muszę odrobić swoje i muszę trochę popracować. Pocieszam się tym, że jestem cały czas na dworze i mogę sobie montować podcast na świeżym powietrzu, ale mimo wszystko wolałabym spędzać ten czas na przykład na hamaku, patrząc w drzewo albo w niebo, niż pracować. No ale it is what it is, moi drodzy, trzeba pracować. Podcast zmontowany, więc jako że nie dość, że zrobiłam moją pracę na dzisiaj, to jeszcze wreszcie przestało padać, a ja spędziłam cały dzień na ganku pod kocem, to stwierdziłam, że przejdę się jeszcze na spacer. Po prostu kocham polską wieś latem, kocham polską naturę i przejdę się trochę i zobaczę, co uda mi się fajnego tutaj odkryć w okolicy. Dzisiaj obudziło mnie w końcu słońce i zaraz sobie chyba pójdę na jakiś poranny spacer, żeby po prostu się rozruszać. Zauważyłam, że kiedy nie dzieli mnie od natury praktycznie nic, kiedy mogę po prostu założyć buty i wyjść, to lubię poranek zaczynać od ruchu, co jest totalnym przeciwieństwem tego, co robię w Poznaniu. Jest mi bardzo ciężko się zwlec i zanim wyjdę z mieszkania, to często mija godzina, a tutaj wystarczy mi tylko umyć zęby, pójść do toalety i już mogę ruszać, więc zaraz mam zamiar to zrobić. Dzisiaj jest dzień, w którym udało mi się w końcu odkleić od telefonu. Jakoś tak chyba przez to, że jest tak pięknie i letnio, to mam <laughs> bardziej FOMO związane z tym, że ominie mnie taki dzień i taka pogoda i ta natura, bo jutro wyjeżdżam. Więc jakoś nie jest mi wcale trudno nie dotykać telefonu, wręcz przeciwnie, wcale mi się nie chce, więc jest to jakieś osiągnięcie. Szczerze mówiąc, żałuję, że nie mogę być tutaj dłużej, bo chciałabym zobaczyć, do czego by mnie doprowadziło takie bycie offline przez tydzień, przez dwa, przez miesiąc.
Nie wiem, czy bym dała radę, nawet pod kątem tego, że po prostu pracuję i że moje bycie online wiąże się bezpośrednio z moimi zarobkami, ale nawet taki reset jak teraz, takie 2-3 dni, że ten telefon nie jest cały czas włączony, że nie trzeba cały czas być podpiętym, że nie reaguję na wibracje. Nie wiem, czy wiecie, ale badania pokazały, że nasz kortyzol wzrasta za każdym razem, kiedy dostajemy jakiekolwiek powiadomienie. Także kiedy jesteśmy bombardowani powiadomieniami, to niestety, ale zawsze podnosi się nasz poziom stresu, niezależnie od tego, co to jest za powiadomienie. I ja czuję, że kiedy w końcu nie mam tych wibracji, na które się tak podrywam, na które muszę reagować zawsze i to jest takie zupełnie mimowolne, to czuję się zdecydowanie wolniejsza i spokojniejsza, nie czuję się taka napięta, bo kiedy jestem online i mam ten telefon przy sobie, to mam wrażenie, że ja cały czas czekam, aż on zawibruje, aż będę musiała zareagować, albo sięgam po coś odruchowo ręką. Tutaj tego nie mam. Dzisiaj w ogóle sobie postanowiłam, że nie wynoszę telefonu z namiotu i on sobie po prostu jest na stole i używam go tylko kiedy wchodzę do namiotu, żeby na przykład sobie zrobić herbatę czy coś ugotować, a poza namiotem w ogóle go nie mam. Także myślę, że to jest naprawdę całkiem spoko dzień i czuję bardzo, że odpoczywam. Dzisiaj jest mój ostatni poranek tutaj i bardzo żałuję, <laughs> że to już, bo powiem Wam, że mam wrażenie, że moje ciało zaczyna rzeczywiście łapać ten rytm natury. Rytm natury brzmi jakoś tak super patetycznie, ale po prostu zaczyna się dostrajać trochę bardziej do tego bycia z naturą. I wczoraj na przykład byłam bardzo zaskoczona, bo ja normalnie chodzę spać tak koło północy, po północy i myślałam, że tutaj będę chodzić spać wcześniej, ale i pierwszego, i drugiego dnia chodziłam też spać po północy, bo po prostu nie mogłam zasnąć, bo moje ciało jest tak przestawione. A wczoraj rzeczywiście używałam mało telefonu. Wieczorem poszłam poleżeć na hamak już w ciemności. Grały świerszcze. Ja sobie patrzyłam w niebo i słuchajcie, stwierdziłam, że dobra, idę spać. <laughs> Jakie było moje zdziwienie, kiedy po powrocie do namiotu spojrzałam na zegarek i była 22:15. Byłam przekonana, że jest przynajmniej wpół do dwunastej, bo byłam już taka senna i stwierdziłam, że no dobra, najwyżej jak nie zasnę, bo jest to tak wcześnie, no to wrócę na hamak albo poczytam, czy cokolwiek porobię. No i oczywiście zasnęłam bardzo szybko, <laughs> więc mam wrażenie, że taki wieczorny hamak wśród świerszczy mnie Bardzo tak uśpił i ululał. No a dzisiaj się też obudziłam wcześniej. Nie wiem, kiedy ostatnio obudziłam się koło 7, przed 7, ale czuję się rewelacyjnie i super jest po prostu od razu otworzyć oczy i móc wstać i wyjść na słońce. To po prostu zmienia wszystko i naprawdę tak bardzo bym chciała tak funkcjonować na co dzień. Czuję, że to jest coś, do czego mnie bardzo ciągnie. Ten vlog jest nagrany w takim zamyśle, że spędzanie czasu samemu, samej jest okej i że bycie samemu nie musi równać się byciu samotnym. Bo kiedyś byłam taką osobą, która zawsze musiała być z kimś innym, zawsze musiała być w towarzystwie kogoś innego. I rok temu poczułam pierwszy raz taką nieprzepartą ochotę do tego, żeby być sama, żeby naprawdę spędzać czas sama. I to nie tylko na przykład wieczór czy dzień, tylko rzeczywiście być tak totalnie sama przez kilka dni. I teraz też miałam taką potrzebę. Ta potrzeba wynikała z różnych wydarzeń, które teraz dzieją się w moim życiu. I byłam też ciekawa, jak będzie mi przez praktycznie 4 dni samej. Wiem, że 4 dni to nie jest jakoś szczególnie bardzo dużo, ale mimo wszystko jest to jakieś tam mikrowyzwanie. Szczególnie dlatego, jak postrzegane jest przez nas spędzanie czasu samemu. Bo kiedy na przykład powiedziałam mojej mamie czy jakimś moim znajomym, że wyjeżdżam sama, to pytanie pierwsze brzmiało: sama? Ale po co? A moim zdaniem bycie samemu ma mnóstwo korzyści. Pozwala nam wreszcie usłyszeć to, co jest w nas w środku, co myślimy, kim my tak naprawdę jesteśmy. Bo kiedy jesteśmy cały czas z innymi ludźmi, to bardzo łatwo w sposób świadomy czy podświadomy do nich się dopasowywać. Ja na przykład tak mam, że kiedy jestem z drugim człowiekiem, to cały czas czuję, że muszę się opiekować potrzebami tego człowieka i nawet to nie jest takie uświadomione, tylko po prostu ja raczej zapytam, co kto ma ochotę robić, niż pomyślę, co ja mam ochotę robić. I to jest zawsze jakoś tak podpasowywane pod tą drugą osobę. No i wiadomo, kiedy jesteśmy razem, to jest też dużo takiego czasu na rozmowę, na jakieś wspólne aktywności, co jest też ważne i budujące, ale dobrze by było, gdyby był ten czas też na bycie samemu, na to, żeby się osadzić, ugruntować, usłyszeć, co się dzieje w swojej głowie. To jest dla mnie też taki czas, który po prostu pomaga mi trochę odkryć, kim ja jestem, kiedy jestem sama. Mam wrażenie, że w końcu dosyć mocno odpoczęłam, że w końcu się tak odłączyłam, że moja głowa jest znowu lekka, chociaż mam wrażenie, że jak wrócę do Poznania, to od razu poczuję, jak znowu te wszystkie sprawy, te wszystkie bodźce napierają tak od środka, jakby mi rozsadzało wszystko czaszkę. Ale to jest dla mnie tylko sygnał, że rzeczywiście potrzebuję takiego czasu w naturze jak najczęściej. A może w przyszłości po prostu Tak mieszkać, tak żyć. I co do jeszcze do tematu tego vloga, nie bójcie się spędzać czasu samotnie. Niezależnie od tego, czy chcecie iść samotnie na kawę, czy do knajpy, zjeść jakiś posiłek, obiad, kolację, lampkę wina, czy wyjechać samotnie, to jest fajne. To nie znaczy, że nie mamy przyjaciół, to nie znaczy, że nikt z nami nie chce wychodzić, czy ktoś nas wystawił. To znaczy, że cenimy tak samo czas ze sobą, jak z innymi ludźmi i myślę, że to jest ogromna wartość i nie ma co sobie tego odbierać w tym życiu. Ja się zaraz będę zbierać, bo przyjeżdża po mnie moja przyjaciółka. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga i do następnego.